Dzień dobry. Witamy Państwa w pigułce wiedzy numer sześć z tematu działanie momentu skręcającego. W pigułce tej przedstawimy Państwu wyznaczanie naprężeń stycznych w przekroju prostokątnym. Czyli mamy przekrój prostokątny o wymiarach jak na rysunku. Stosunek H do B, czyli większego wymiaru do mniejszego, jest równy jeden przecinek osiem trzy trzy. Przekrój ten jest obciążony momentem skręcającym cztery i pół kilonewtonometra. Wobec tego musimy w pierwszej kolejności wyznaczyć współczynniki alfa i gamma dla takiego stosunku H do B. Czyli mamy wykres, e, dla współczynnika alfa. Tutaj mamy odciętą jeden osiem trzy trzy trzy. No i odczytujemy, że wartość współczynnika alfa równa się zero przecinek dwa cztery dwa. Powtarzamy to samo przy współczynniku gamma. I współczynnik gamma równa się zero przecinek osiemset piętnaście. No i teraz możemy już wyznaczyć naprężenia styczne w przekroju prostokątnym. Czyli mamy prostokąt, moment skręcający. Moment skręcający zamieniamy sobie na kilonewtonocentymetry i liczymy tau x max. Tak, podstawiamy do wzoru i to naprężenie będzie działało na boku dłuższym, będzie poziome. No i musi jak kręcić, jak wiadomo, musi kręcić względem środka ciężkości w tę samą stronę, co moment skręcający. No i teraz największe naprężenie styczne na boku krótszym i ono także kręci przeciwnie, e, kręci przeciwnie do ruchu wskazówek zegara, czyli kręci w tę samą stronę, co moment skręcający. Dziękujemy za uwagę.